Witam wszystkich, z tej strony Marcin, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmiku, tym razem Call of Duty Black Ops 1 na mapce Zoo. Wczoraj z Grześkiem pograliśmy małe co nieco, oczywiście to jest taki trening przed Black Ops 3. No co prawda oczywiście zupełnie inaczej trochę Black Ops 3 wygląda, ale już można oczywiście sobie delikatnie się przygotować. Zostało nam raptem, dzisiaj jest środa, jak nagrywam ten komentarz, czwartek, piątek już będzie można sobie pograć. Oczywiście ci, którzy będą mieli możliwość pogrania. Ja nie wiem, ja mam nadzieję, że ten preorder, że tutaj wszystko załatwi, że będę mógł zagrać właśnie w dniu premiery i że oczywiście obiecane zombiaczki się pojawią. No kurczę, no naprawdę byłbym mocno zawiedziony, gdyby tych zombiaczków nie było. Ale kurczę, no fajnie, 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 już tu się nie mogę oczywiście doczekać. Słuchajcie, meczyk, który tutaj jest, to jest meczyk w ogóle dosyć pocieszny z dwóch względów. Po pierwsze, grałem z Grześkiem wczoraj i Grzesiek mówi, wiesz co, ja już spadam, ja już mam dosyć, weź teraz zacznij siepać drużynę przeciwną. I dosyć pociesznie wyszło, bo akurat to jest meczyk, w którym no dobrze mi szło, ale też miałem dosyć trudny orzech do zgryzienia, ponieważ w pewnym momencie pojawił się koleś, który używa jednego z najgorszych modów, które no, ludzie używają po prostu, pipki używają, tak może to nazwę, pipki używają, czyli G-Mode, do tego niewidzialność. No słuchajcie, nie dosyć, że kolesia nie można zabić, to jeszcze potrzebuje do tego niewidzialność, żeby wygrać, żeby osiągnąć jakiś dobry wynik i przede wszystkim, żeby wkurzyć ludzi. I na samym początku zastanawiałem się, mówiłem, kurde, chyba wyjdę, bo no kurczę, no nie będę grał przeciw kolesiom, którzy grają w ten sposób. Ale kiedy wbiłem już te striki, mówię, no szkoda by było, szkoda, kurde, by było po prostu ten meczek przerwać i spróbuję po prostu wygrać ten mecz. Mam nadzieję, że tutaj drużyna mi pomoże, więc no robiłem co mogłem. Zobaczycie, jak generalnie się potoczy tutaj cała ta sytuacja. Ale może powiem wam generalnie, co robiłem, żeby wygrać tak naprawdę ten mecz, ponieważ no koleś był no nie do zabicia, tak? To jest raz. Ja już w tej chwili akurat udało mi się na tych pozostałych graczach wbić, jak widzicie, Blackbirda. Do tego no staram się jak mogę oczywiście dobrnąć do kolejnego streaka, jakim są pieski, żeby oczywiście no w jakiś sposób tutaj móc wygrać. Jeszcze nie wiedziałem do tej pory, że jakiś koleś tutaj będzie. On nie wiem, czy się nie wbije dopiero w momencie, gdy ja już te pieski dostanę.
W każdym razie Grzesiek nawet się mi pytał, w jaki sposób wygrałeś, słuchaj, ten mecz, bo mówiłem, że akurat taka sytuacja zaistniała. Słuchajcie, dwie podstawowe rzeczy. Nie zbliżałem się do tego kolesia, no ale dobra, jak się nie zbliżać do kolesia, którego nie widzimy? Nie wiemy, czy on akurat tam będzie, czy nie. Ten koleś, który akurat używał tego Gmoda, to był koleś, który był jeszcze do tego idiotą tak naprawdę, bo żeby wygrać ten mecz, on powinien się poruszać po tej mapie i powinien no, zabijać, tak, tych przeciwników, nie czekać, aż oni podejdą. Ja postanowiłem po prostu nie podchodzić do niego, ale w jaki sposób oczywiście wiedziałem, że akurat może on tam być. No słuchajcie, kiedy tylko słyszałem właśnie używanie czegoś takiego, a więc tych shotgunów, ponieważ w pewnym momencie on zaczął używać tego shotguna, no to zobaczcie, to jest właśnie ten pierwszy zgon, który miałem, no nie widziałem go, pierwszy zgon, który miałem i koleś używał tych shotgunów, nie zbliżałem się po prostu do niego, jeżeli tylko słyszałem, że czy na killfeedzie, kiedy widziałem, że ktoś ginie gdzieś tutaj blisko, to zobaczcie, właśnie jeszcze nie byłem pewien, co tu się dzieje, ale no proszę bardzo, pieski sobie skaczą, atakują, no i przez to niestety, ale zobaczcie, zginę. Tak więc no to jest jedyny sposób. Do tego koleś w pewnym momencie nabije pieski. No to co można zrobić w takiej sytuacji? Albo będziemy się dosyć mocno bronić i ubijemy te pieski, albo po prostu wleziemy na miejsce, z którego po prostu te psy nie będą mogły nas dosięgnąć. Tak więc tu akurat jest mapa dosyć korzystna pod tym względem, bo zobaczycie, co zresztą ja zrobię. Tak więc tak to wygląda. I właśnie kiedy tak rozmawialiśmy z Grześkiem, że no kurczę, no zrobiłem coś takiego, że patrzyłem na ten killfeed, patrzyłem, a raczej słuchałem tego, co się dzieje, starałem się raczej trzymać po tej stronie, nawet tu chodziło o to, żeby trzymać się po tej stronie mapy, czy nawet stamtąd wyszedłem, zobaczcie tam, gdzie jest ten, gdzie walczą ci kolesie, bo nie byłem pewien, czy tak naprawdę czasami nie ma tam tego kolesia, bo on sobie przechodził też oczywiście tutaj z jednego końca na mapy na drugą. No i wykorzystywałem oczywiście fakt tego, że przede wszystkim dobrze znam mapę. Poznałem tą mapę. Ja nawet jak wczoraj Grzesiek mówił mi o jakichś mapach, że fajna jest taka mapa, że tam są budynki, że chodzi się po dachach, to od razu znałem nazwę. Ja, słuchajcie, ja tą mapę, znaczy generalnie Black Ops 1 tak dobrze poznałem przede wszystkim, że właśnie znałem nazwy. Ja w żadnej innej części koda, tej późniejszej oczywiście, czyli Black Ops 2, Modern Warfare 3, a Advanced Warfare, ja tych map kompletnie nie kojarzyłem. No zobaczcie, tutaj na przykład gdzieś jest ten koleś, gdzieś koło budynku, w budynku, nie wiem, czy on tam nie wyskoczy z okna. Stwierdziłem, że dobra, rzucę mu tam jeszcze granacik, niech się pobawi, a niech sobie weźmie te paczuszki.
I wolałem jednak stamtąd spierdzielać. Błąd popełniała drużyna nasza, że kolesie podchodzili po prostu do niego. Nawet kiedy zostawił tą jedną paczkę specjalnie tylko po to, żeby ludzie do niego podchodzili, no to był błąd, to był totalny błąd. Wiadomo, że w takim momencie powinno zrobić się jedną rzecz. Ja tej rzeczy co prawda nie zrobiłem tylko i wyłącznie dlatego, że no jednak ten wynik miałem na samym początku dosyć mocno korzystny i postanowiłem jednak spróbować wygrać jeszcze ten mecz, powalczyć. Ale najlepszą metodą po prostu na, że tak powiem, uniknięcie takiej sytuacji jest po prostu wyjście. Zastanawiam się, dlaczego ludzie tego nie robią, słuchajcie, ponieważ drużyna moja, która tutaj jest, ja na ich miejscu, mając takie wyniki, jakie oni mają, po prostu bym wyszedł. Pierwszy taki zgon, to samo mieliśmy wczoraj właśnie, pierwszy zgon od kolesia, który używa jakichkolwiek modów, cheatów, nie mówmy tutaj o hakowaniu, bo to nie jest hakowanie, to jest używanie modów, bycie pałą kompletną. No to w takim momencie wyjście, po prostu wyjście z lobby. Pamiętajcie o tym, słuchajcie, wychodźcie z lobby, nie siedźcie. No bo po co? Jaki jest sens siedzenia? Zawsze to powtarzam, jeżeli taki koleś będzie wpadał do lobby jednego za drugim, w którym co chwilę będzie meczyk się kończył, ponieważ przeciwnicy wyszli, to powiedzcie mi, jak długo taki koleś pozostanie w takiej grze? 5, 10 minut i to wszystko, będzie wychodził. Wiadomo, że tych ludzi jest coraz więcej, którzy używają takich modów i to nie jest fajne. I możemy się zdziwić na przykład, że jednego pięknego dnia sobie w ogóle nie pogramy, no bo właśnie ludzie grają w ten sposób i musielibyśmy tak naprawdę spędzić godziny na to, żeby tylko i wyłącznie wychodzić, żeby po prostu no, ci ludzie poopuszczali te lobby. Ale jeżeli zrobicie to raz, drugi, trzeci, czwarty, to słuchajcie, ci ludzie, oni naprawdę, oni nie będą chcieli siedzieć po prostu sami, o wow, super, wygrałem meczyk, ale co z tego, jak ja nie mam żadnych zdobytych fragów praktycznie, bo wszyscy, no jeden, dwa powiedzmy, bo ludzie powychodzili. Tak więc róbcie w ten sposób. Ja bym wam miał nawet taką prośbę, słuchajcie, bo to nie ma sensu. Zobaczcie, to jest właśnie ten moment, kiedy ten przeciwnik, ten matołek wbił sobie psy. Błąd totalny popełnił, bo miał jakieś bezsensowne w ogóle striki wbite, czyli paczki jakieś, kurcze i tak dalej. Zamiast sobie ustawić na przykład Chopper Gunnera, jeżeli chce nas zrejpić, to niech sobie ustawi Chopper Gunnera albo niech biega. I wtedy już sytuacja byłaby na pewno pozamiatana, nie wygralibyśmy tego meczu to bankowo. Tutaj, kurczę, no niestety, ale błąd popełniłem. To jest właśnie jeszcze też dobry setup oczywiście tutaj do używania, ponieważ gościu miał w pewnym momencie chyba Orbital VSAT, już teraz nie pamiętam, chociaż nieszczególnie go potrzebował, wystarczyło, że on wchodził sobie gdzieś tam Na resp nasz i robił swoje. I zobaczcie, to właśnie też jest ta sytuacja. Ja po prostu wycofałem się stamtąd. Widziałem, że ten kill feed, że ten koleś używa albo G11, albo jakiejś snajperki, albo tych shotgunów. I nawet nie podchodziłem, no bo po co? Po co? Tak więc tak to wygląda, słuchajcie, tak to wygląda, kurczę, no trzeba utrudnić życie takim ludziom. Ja oczywiście mam wielki żal tutaj do tych wszystkich korporacji, do tych wszystkich producentów i tak dalej, konsol, nie konsol gier, że nie robią z tym nic, że słuchajcie, że mają to kompletnie w dupie, nie powinno tak być. Tutaj usłyszałem jakieś kroki i tak dalej, no i zrobiłem swoje. Że po prostu zostawiają grę samej sobie. Oczywiście chodzi tutaj o kwestie marketingowe, tam zobaczyłem, zobaczcie już nick niewidzialnego kolesia, więc spierdzielam. Bo kurczę, można by było tymi grami bawić się przez lata, naprawdę lata, no ale to nie jest dobre dla marketingu, to nie jest dobre dla sprzedaży. Wychodzi nowa część, wychodzi Black Ops 3. Zostawmy w cholerę na te poprzednie części. Tak to niestety wygląda. Takie jest życie. I no kurczę, no źle się dzieje, tak, że dzieje się w ten sposób. Nagadałem się, co nie? <coughs> Sorry ludziska, ale ten kaszel cały czas mi nie chce minąć. <laughs> Dobra, to już jest końcówka tak naprawdę już tego meczu. Staram się jeszcze po prostu nie władować na tego kolesia. Tam już u góry widzę, że jakieś dziwne ruchy, że giną moi, kurcze. No niestety, no bywa tak. No nic się z tym nie zrobi. Black Ops 3 za 2-3 lata będzie tak, że nie tyle zhakowane, będzie mnóstwo modów. I to jest ostatni jeszcze frag dla mnie. Tak więc, słuchajcie, wygrałem ten meczyk razem z naszą drużyną. Koleś ma 25-0. No nic dziwnego, jakby miał jeden zgon chociażby. Tak więc mam nadzieję, że wam się podobało, słuchajcie. Walka z Bogiem, tak? Pozdrawiam was serdecznie. Dajcie palucha w górę, jeżeli wam się podobało. Zasubskrybujcie. Tak więc trzymajcie się i do zobaczyska. Może już w Black Ops 3. Pa, pa.